Dzisiaj pokażę Wam mój namiot. Mam nadzieję, że Wam się ten film spodoba. Jak Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę, a jeśli jesteście nowi, to subskrybujcie mój kanał. No to zaczynamy film. Namiot zrobiłam z dwóch krzeseł, na to nałożyłam koc i później zrobiłam wejście z bluzy i udekorowałam w środku namiot. Dobra, więc zaczynamy. Tak to wygląda, kiedy się wchodzi. Tutaj jest takie wejście i korytarz, że na przykład sobie zdejmiesz, można zdjąć buty i wejść do środka. Wchodzimy. Na początku, jak wchodzimy, jest pokazane biurko, na którym mogę rysować. Mam też klepsydrę, nie wiem po co, ale na przykład podmierzać czas, na przykład jak jakieś challenge by były. Tutaj między tym mam pełno pet shopów. Nie wiem, czy widzicie. Włączę lampkę. O! Pełno tam jest pet shopów schowanych. Następnie mam tutaj rysunek zawieszony kawaii oraz naklejkę z Kinder, z Kinder w kinderkach. Tutaj mam te kolorowanki, co Wam pokazywałam na filmiku, oraz książkę i różne potrzebne rzeczy do kolorowania i pisania. Tutaj mam też jako biurko książkę, a na biurku jest kartka. I, a także kredki, taśma i gumka. Jeszcze tutaj pod spodem mam gazetkę, tą Littlest Pet Shop i mogę ją później nagrać, ale wstawię kiedy indziej. Tutaj mam lalki, tygryska, tutaj się schowała jeszcze jedna lalka, które bawią się zabawkami. Tutaj też jest książka dla lalek oraz zapiski zoologa Nela Mała Reporterka. Bardzo polecam tą książkę, ona jest bardzo fajna i można się dużo, sporo w niej, u niej nauczyć. Możemy wejść na górę, jak później zrobię schody. Może. Tutaj jest góra, na górze jest kuchnia z różnymi naczyniami. Po drugiej stronie jest garderoba. Zrobiłam sama do zrobienia makijażu oraz pomadka, oczywiście nieprawdziwa, tylko z gumki. Tutaj jest suszarka i takie tam potrzebne rzeczy do garderoby.
Następnie tutaj jest wanienka zasłonięta poduszką, jakby ktoś chciał się wykąpać. Tutaj mamy też grzebień, jakbym się potargała, albo lalki. I właśnie tak to wszystko wygląda. W namiocie mam też taką słodką białą myszkę. Kupiłam ją w Kazimierzu Dolnym. Ona jest taka słodka. Ją się nakręca i ona później sama chodzi, jakby ożyła. Bardzo fajna. Nie będę ją teraz nakręcać, bo nie ma miejsca. Pipi. Teraz właśnie zrobiłam schody. Tak wyglądają schody. Wzięłam pudełko z wysuwanymi szufladami, wysunęłam trzy i na to położyłam książki. Wygląda to jak schody. I można sobie spokojnie wejść na górę i porobić coś fajnego. Jeszcze do tego tutaj dodam łóżko. I nasz namiot jest gotowy. Czas się pobawić. Pobawić się lalkami, peczopami, robić co tylko się zechce. Jeszcze powiem wam, co zrobię wieczorem. Wieczorem chcę położyć tutaj lampkę. Jak ją zapalę, to będzie tutaj tak jaśniutko, fajnie i przyjemnie i przytulnie. A na razie jest dzień, więc lampka nie jest potrzebna. Ja ją odstawię, bo jak tutaj będę przechodzić, to wszystko rozwalę. Więc to wszystko na ten temat. Do zobaczenia w następnym odcinku.